Cześć, witam. Ten artystyczny początek zawdzięczam kamerzyście, czyli Andrzejowi, ale cały film będzie artystyczny, ponieważ nie może być inaczej, ponieważ jest to relacja ze spotkania corocznego z Bartkiem, czyli Nicponiem Literackim. A my mamy artystyczne dusze, o czym świadczą nasze filmy i tradycyjnie wymieniamy się upominkami. Film z tym, co Bartek mnie podarował, będzie u niego na kanale, a teraz co ja Bartkowi przygotowałam, to będzie tu. Jak widzicie, jest to taka torba, która stoi na stole, ale ta torba nie jest artystyczna, ponieważ artystyczna i docelowa torba to jest ta. Proszę cię, Bartku, rozwij.
O. Oj. Oj, co to ja widzę? To jest, ale to jest jakaś
To jest jakaś wyjątkowa torba.
wypasiona, ci powiem.
Tak, bo tu widzisz, jest to reprodukcja obrazu pod tytułem Czarny Karnawał Witolda Wojtkiewicza.
Karnawał.
I ta torba została przygotowana przez Muzeum Narodowe w Warszawie i jest gadżetem, który to muzeum dodaje do zwiedzającym tę właśnie wystawę.
Oj.
A ja tym chcę zapoczątkować nie tylko moją przyjaźń z Muzeum Narodowym w Warszawie, ale również Twoją przyjaźń z Muzeum Narodowym w Warszawie.
O.
I jest to właśnie ta torba. Witold Wojtkiewicz, nie będę się o nim rozgadywała, bo...
Bo. O, to jest katalog z wystawy.
Tak, to jest przewodnik i katalog z wystawy. Ten przewodnik i katalog z wystawy otrzymałam z Muzeum Narodowego w Warszawie. Przysłał mi go, przysyła pan Adam z Muzeum Narodowego w Warszawie i będzie na pewno przeszczęśliwy, że ten katalog, że ten przewodnik trafi do takiej osoby jak ty. Dlaczego? Bo jak wynika z twojego vloga adwentowego, jesteś amatorem wydarzeń kulturalnych różnego typu.
Oj, bardzo.
Właśnie, masz swojego ulubionego street rzeźbiarza
Tak? Frankiego?
Frankiego, który ozdabia Amsterdam różnymi street rzeźbami.
Tak.
Jeździsz na przedstawienia baletowe, teatralne, ale także zwiedzasz muzea. I w takim domu byłeś pisarza, to był pisarz, gdzie siedziałeś w holu jako lord brytyjski.
A to było to To chyba było w Gandawie?
No właśnie, w Gandawie, brytyjski lord, obrazy i zresztą robisz w sztuce, że tak powiem, poniekąd, ale dlaczego podarowuję ci, więc wiem, że docenisz i że zachwycisz się obrazami Witolda Wojtkiewicza, ale jest jeszcze inny mój podstępny cel, a mianowicie ta wystawa była współwystawą, bo obrazom Wojtkiewicza Czarny Karnawał towarzyszyły obrazy Jamesa Ensora.
To chyba no. A to tak poniekąd, tak? Tak. Mhm.
Tutaj jest ten drugi autor. James Ensor był belgijskim malarzem, który tworzył w tym mniej więcej samym czasie co Wojtkiewicz i urodził się i umarł w Ostendzie. A jest to miasto belgijskie. A jak wiadomo, z Amsterdamu gdziekolwiek do Belgii to jest żabi skok PKP, czyli kolejami, tak.
Do Belgii. Tak.
I mój niecny plan jest taki, że być może kiedyś znajdziesz czas na to, żeby się do tej Ostendy wybrać i zdać relację z pobytu w Muzeum Jamesa Ensora.
I zdać relację.
Zresztą tam umarł i tam się urodził i tam umarł. Być może muzealny jest jego dom, jego pracownia.
Tak. Będę szukał.
Będziesz szukał. A, i to jest mój pierwszy podstęp. A jako że ofiarowałam ci to, co ofiarował mi pan Adam, niniejszym stałam się przyjaciółką Muzeum Narodowego i ty ambasadorką, więc ty staniesz się ambasadorem naszego muzeum na Europę, a dokładnie na Niderlandy, a dokładnie na Benelux.
Dobra. Ambasadorką. No.
I teraz mój niecny plan jest taki, że być może znajdziesz chwilę czasu w wakacje albo kiedykolwiek, dopóki trwa ta wystawa, żebyśmy razem spotkali się w Warszawie i z panem Adamem zwiedzili Muzeum Narodowe w Warszawie.
Muzeum. O!
Te wystawy, które tam się aktualnie odbywają, a może te, które dopiero w 2026 roku będą.
Oj, bardzo chętnie.
Także to jest mój niecny plan na rok 2026, żebyśmy się stali oboje przyjaciółmi Muzeum Narodowego w Warszawie. Tego Muzeum Narodowego, od którego mam te prezenty, a przy okazji żabi skok jest do Muzeum Sztuki Nowoczesnej, w którym jeszcze nie byłam. A wydaje mi się, że sam budynek wart jest obejrzenia, no i jego zawartość również. Także, czy wyszuwasz moje niecne plany?
Aniu, plan jest wspaniały. Warszawa jest na mojej liście, żeby pojechać tam i zwiedzić ją konkretnie tak.
Odwiedzić Muzeum Narodowe, zwiedzić miasto, poznać to miasto, polubić to miasto, bo wiem, że mnóstwo ludzi kocha Warszawę, a mnóstwo nie.
A mnóstwo nie.
I mój plan jest taki, żeby do tej Warszawy pojechać, żeby ją zwiedzić, żeby poznać wreszcie naszą stolicę. Naprawdę plan świetny.
Dokładnie niż na wycieczce szkolnej, bo nie wiem, czy byliście w szkole.
No właśnie nie było.
No, a ja byłam na wycieczce szkolnej i to, co z Warszawy pamiętam, to się nie nadaje do opowiadania tutaj właśnie. A więc to są podarunki, taka pas transmisyjny podarunków związanych z Muzeum Narodowym w Warszawie. A teraz Folklor Noir.
Mhm.
Folklor Noir.
Justyna
Pani nazywa się, pani nazywa się Justyna Hankus i napisała do tej pory dwie książki.
2,5.
Dwie i pół duszy oraz Poświst.
Mhm.
I Folklor Noir. Masz pytania? Nie.
Nie, nie, nie.
Dowiedziałam się o tego typu literaturze z kanału Igora Graf Zero.
Tak, kojarzę.
On omawiał i ja mówię, a co mi tam szkodzi, wezmę i też przeczytam. Przyznasz, że okładki są bardzo noir, folklorystyczne i
Tak. I powiem ci, że jest wydawnictwa Powergraph, które bardzo lubię, które bardzo cenię, bo naprawdę oni się przykładają do tego, co się wydaje.
wydają. I jak wydają, prawda?
Tak.
Więc to jest wspaniałe. Ten folk noir to jest trochę magizmu, ale nie za dużo. To jest folklor nasz polski, więc wiesz, że może tu być siekiera i takie różne inne rzeczy, którymi się posługujemy.
Mhm.
Mnie się ta literatura bardzo podobała.
No brzmi bardzo interesująco. Ci powiem, że czuję się bardzo zachęcony. Jeszcze Radek Graf tu poleca, a czytałem jego baśń o wężowym sercu, którą uwielbiam.
Tak.
Wspaniała książka. Więc skoro on poleca, jemu się podobało, ty polecasz. Nie może być inaczej, żeby i na moich półkach.
Byłam zdziwiona, że to mi się spodoba, ale Igor miał nosa i też mi się spodobało. Ma klimacik, ma atmosferę. No i teraz dwie książki człowieka, pisarza, o którym mówiłeś dobrze, a ja ci obiecałam, że będzie mały pakiecik.
O!
To jest Filip Zawada.
Ania jest, muszę powiedzieć, Ania jest moją dealerką, jeśli chodzi o Filipa Zawadę. To ty mnie z nim, Psy pociągowe, które bardzo mi się podobały. Niespodziewanie, że książka, która w zasadzie mogłaby być napisana na biletach kolejowych, jest tak interesująca.
Kolejowych.
Naprawdę, naprawdę bardzo ciekawe. Tutaj polecam, pamiętam, jak mówiłaś, Gdyby nie czerń,
Mhm.
Tu jest ten Gawron, podglądacz,
Gawron, z tym gawronem podglądacz, który tam widzi wszystko i mnie bardzo komentuje, zainteresowało.
komentuje. A tu jest książka przepraszam, Rozdeptałem czarnego kota przez przypadek i wydaje mi się, że się dobrze pamiętam, to za tę książkę on otrzymał, autor otrzymał Nikę.
Rozdeptałem czarnego kota przez przypadek.
Ale to trzeba sprawdzić. To akcja chłopca z Dom Dziecka. Przepiękna, wzruszająca, naprawdę coś wspaniałego.
Bardzo, już po tej pierwszej książce Filipa Zawady zauważyłem, że on jest taki bardzo czuły na to, co się dzieje dookoła, na takie rzeczy niby pozorne, ale jednak ważne.
I wzruszająco pisze, naprawdę. No i teraz, a propos Filipa Zawady i tej książki Gdyby nie czerń, otrzymasz teraz ode mnie wisienkę na przysłowiowym torcie, a mianowicie ilustrację wykonaną przez Igę z klasy drugiej C.
No. Tak. Tak. No. Och, piękna.
To jest ten właśnie Gawron, o którym ja mówiłam. Gawron, ciociu, to ja dla pana Bartka narysuję.
O, cudownie.
I ja mówię, dobrze, narysuj.
Cudownie.
A Iga mówi, no to i właśnie to jest ten rysunek. Ona tak sobie wyobraża Gawrona, który jest tym podglądaczem z książki Gawrona, który jest tym podglądaczem z książki Filipa Zawady.
Myślałem, że nie wspomnia. <laughs> Tak. I chciałbym powiedzieć, Igo, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Ten gawron, którego tutaj dla mnie tak pięknie narysowałaś, ja go zabiorę ze sobą do Holandii i na mojej lodówce zawiśnie. Jak już tam będzie, pokażę w swoim filmiku, żebyś mogła zobaczyć, że Twoja praca wisi za granicą. Może to jest początek Twojej wielkiej kariery jako malarki. Nigdy nic nie wiadomo. Przepiękny, cudowny. Dziękuję, dziękuję Ci bardzo.
Iga mnie właśnie zapytała, ciociu, mówiła, że ten pan mieszka w Holandii, czy on zabierze ze sobą? Mówię, tak, na pewno zabierze i twojego Gawrona zobaczy cała Europa i cała Holandia.
O, oczywiście. Ja, tak.
Także to jest ilustracja do.
Tak, wisienka na torcie, cudownie.
Tak, a teraz małe gadżety, które przygotowałam z Muzeum Narodowego w Warszawie.
W Warszawie.
To są na śniegu Chełmońskiego.
Tak.
Magnesik.
Dobrze.
Zakładeczka z Muzeum Narodowego. Nie wiem, czy to się tak ogląda, czy do góry nogami.
Tutaj jest tak.
Tak.
Syrenka, Joanna Rajkowska. Dobrze.
Tu jest zakładeczka, nie wiem z czym.
No.
Tu jest przepiękna kartka z herbatą, tak a propos tego, co nam przywiozłeś.
O, zobacz, a propos co wam przywiozłem.
Tak. I jako, że mieszkasz za granicą i pewnie spotykasz się z ludźmi, którzy o Polsce mało wiedzą, tu są dwa Polandy, to znaczy dwie widokówki wydane dla tych, którzy za granicą, którzy chcą zobaczyć, jak wygląda Polska.
Mhm.
A Polska jest przepięknym krajem i tutaj chyba mamy góry, Czarny Staw czy coś tam i nie wiem, co to jest, co drugie, Hala Gąsienicowa.
Mhm. Tak. Tak. Hala gąsienicowa.
Także Polska jest przepięknym krajem i ta seria widokówek z napisem Poland jest również przepiękna i podoba się wszystkim turystom, którzy tu do nas przyjeżdżają.
Tak. Ja ci powiem, ja je chyba już wykorzystam i pójdą niedługo w świat.
O! O, widzisz, także warto, żeby ktoś zobaczył, jak magicznym krajem, przepięknym krajem, czystym krajem, przyjaznym krajem dla turystów jest właśnie Polska.
Tak. Oj.
Także to są moje prezenty dla Bartka. Być może nie jest ich tak dużo jak w jego przepasnej torbie, ale ich jakość i ciężkość dosłowna, jak ty to przewieziesz, bo ten album jest bardzo dosyć ciężkawy.
Oj. Damy radę, damy radę.
Dam radę.
Ja zostawiłem sobie trochę rezerwy, żeby mieć, żeby móc zabrać ze sobą książki do Holandii. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Wszystkie lektury, no strzelone w dziesiątkę. Od Ciebie książki nigdy nie zawodzą. Wszystkie, może niektóre czytam później, niektóre wcześniej, ale wszystkie czytam i wszystkie mnie zachwycają. Jeszcze się nie zdarzyło, żebym coś porzucił, co od Ciebie otrzymałem. Za wszystkie te gadżety, no i za cudownego gawrona autorstwa Igi.
Gawrona.
Również bardzo, bardzo dziękuję. To przebija wszystko. Ci muszę powiedzieć, że jakbyś się nie starała, Iga wygrała ten zestaw.
Spodziewałam się, że tak będzie właśnie, bo ona ma takie artystyczne zdolności i Gawron wyszedł jak żywy.
Jakże.
Także cieszę się, że ty się cieszysz i że udało mi się dopasować do twoich gustów.
Ani bardzo. Tak, i oczywiście mnie zaskoczyłaś tym muzeum i mam nadzieję, że uda nam się w tym roku do tej Warszawy pojechać i się spotkać jeszcze raz w bardziej sprzyjających pogodowo okolicznościach.
Okoliczności.
No i że pokażemy Wam też to nasze Muzeum Narodowe w Warszawie, bo on na pewno, na pewno jest warte uwagi i odwiedzenia.
A pan Adam z przyjemnością na pewno nas oprowadzi. Także dziękujemy bardzo, żegnamy się i do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa!
Jest taka situation, że na przykład obraca się jego rękę i on wyciąga do niej rękę i ona zamiast ona robi tak, oddaje mu to rękę, on tak zabiera i się odwraca.